Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak krok po kroku wykonać to piękne jesienne glow, idealne na każdą okazję. Makijaż w dużej mierze wykonałam polskimi produktami, a wszystkie kosmetyki, które zobaczycie dzisiaj w filmie, kupicie w drogerii Pigment. I teraz bardzo ważne ogłoszenie, słuchajcie uważnie, bo ciągle mnie pytacie o jakieś kody rabatowe do Pigmentu. To nie jest drogeria, która rozdaje je na prawo i lewo. Tutaj rabaty zdarzają się rzadko, ale teraz, jeśli zapiszecie się do newslettera, to macie okazję korzystać z fajnych akcji promocyjnych. Na przykład w sierpniu macie darmową wysyłkę bez względu na to, ile wydacie. Bez względu na to, jaki będzie Wasz koszyk wartościowy, ile zapłacicie za Wasze zakupy, za wysyłkę, za przesyłkę, nie płacicie nic. Także zostawiam Wam link w opisie pod filmem. Warto się zarejestrować, a my teraz lecimy z makijażem krok po kroku. Zacznę od makijażu oka. Już sobie przygotowałam powiekę, nałożyłam korektor, cieniutką warstwę pudru. Będę używać w dzisiejszym makijażu nowej paletki marki Hean, przepięknej palety i zestawu pędzli od Nabla. Zobaczcie, jak one się pięknie prezentują. Ja w ogóle uwielbiam pędzle tej marki. Mam wiele w swoich zbiorach i cały czas do nich wracam. Często je zabieram ze sobą na wyjazdy, bo są bardzo praktyczne, mają ultra mięciutkie włosie. Te są zapakowane w taką piękną, bordową kosmetyczkę. E, Powiem Wam, że jak ja bym na przykład dostała od kogoś taki prezent na urodziny czy na jakąś inną okazję, to bym się bardzo z niego ucieszyła, więc jeżeli na przykład chcecie komuś kupić zestaw pędzli do makijażu, to te z Nabli są mega. E, Zacznę od takiego puchatego pędzelka, którym, którym będę zaznaczać załamanie powieki. Paleta prezentuje się w ten sposób. Przepiękne odcienie. Powiem Wam, że to jest taka paleta, taki typ palety, który ja uwielbiam. W ogóle lubię jakość cieni Hean, lubię ich pigmentację, to jak się pięknie błyszczą na oczach. A tutaj mamy połączenie i takich stonowanych dziennych kolorów z czymś bardziej szalonym, więc wykonacie nią naprawdę każdy makijaż. Tak się prezentuje opakowanie na zewnątrz. Paleta nazywa się Make My Day i pierwszym cieniem, który sobie nałożę, będzie cień Latte. I cień Latte nakładam kolistymi ruchami, nakładam niewielką ilość na pędzelek i przenoszę go właśnie na moją powiekę. Rozcieram tak, żeby utworzyć tutaj ładny zarys mojego załamania powieki. Teraz takim zaokrąglonym, płaskim pędzelkiem nakładam dokładnie ten sam cień na dolną powiekę, tak żeby sobie tutaj zarysować obszar, w którym chcę blendować. Przedłużam dolną powiekę. Nakładam ten cień na dolną powiekę i wyciągam go tak, jakbym tą powiekę przedłużała, po to, żeby łatwiej połączyć górę z dołem, żeby tutaj nie było żadnego pustego miejsca.
Teraz sięgam po ten ciemniejszy brąz, Choco. Biorę jeszcze mniejszy pędzelek, ale puchaty i nim będę przyciemniać miejsce tutaj w kąciku zewnętrznym powiekę ruchomą.
Just can't get enough. Got me wonderstruck.
Ten sam cień biorę na jeszcze taki bardziej płaski pędzelek, wąziutki, również z Nabli i nakładam go bliżej linii rzęs na dolnej powiece, również w kąciku zewnętrznym.
Tend to keep myself from diving in. I got fed up with the sink or swim, but oh my God, I'm falling hard for you. I keep on waiting for the hurricane to
Teraz na górną powiekę ruchomą nakładam bardzo cieniutką warstwę kleju pod brokaty. Może to być na przykład baza N Y X Glitter Primer, ją dostaniecie na pewno w drogerii Pigment. Ważne, żeby nałożyć ją równomiernie i naprawdę cieniutko. Nakładam ją mniej więcej tak do połowy tej powieki. I teraz biorę paluszek i paluszkiem będę wklepywać w dokładnie to miejsce ten przepiękny, błyszczący cień.
I was doomed to never forget you. Just one single touch got me.
Zobaczcie, jak on wygląda. On ma też taką konsystencję, jest taki trochę śliski, więc on się idealnie przykleja i przepięknie błyszczy i możecie go też dokładać, jeżeli chcecie, żeby ten efekt był jeszcze bardziej intensywny.
God, I'm seeing stars with you. Where did this come from? Lightning in my lungs, oh my
Teraz to samo, prawie to samo, robię na powiece dolnej, bo również biorę płaski pędzelek, biorę odrobinkę bazy, nakładam ją tutaj od kącika wewnętrznego do połowy powieki i będę wklepywać tutaj cień, również błyszczący, ale inny.
I'm feeling it more every day.
Na dolnej powiece ląduje cień Shake. Do tego biorę ten płaski, okrągły pędzelek. Najchętniej zrobiłabym to palcem, ale wiecie, że tutaj ta powieka jest dosyć wąska, więc palcem ciężko to zrobić, więc pędzelek jest tu pomocny.
Touch got me wonderstruck.
I teraz sięgam po czarną kredkę. Ja mam akurat z Catrice. Yy, ta kredka super się rozciera, jest bardzo mięciutka i nałożę ją i na powiekę, yy, i na linię wodną, na całą długość, i też na górną powiekę, yy, i, na, i też na górną linię wodną, no dosłownie prawie wszędzie. Pamiętajcie, żeby przed nałożeniem takiej kredki dobrze sobie ją zastrugać. Zawsze wtedy będzie Wam się o wiele lepiej nią pracować. Z doświadczenia wiem, że jak kredka jest niezastrugana, to ciężko o precyzję, wtedy się wściekamy, wtedy zamiast robić to szybciej, to wszystko robimy wolniej, więc uwierzcie mi, warto poświęcić chwilę, nawet jeśli nie wiemy, gdzie jest nasza temperówka, żeby ją znaleźć i żeby to zrobić. Będzie Wam się pracować naprawdę o wiele lepiej.
I'm just fine, kissing in your backseat, call you mine, listening to your sleep, think I might need you more than I thought. If I'm gonna be bending over backwards for anyone, it's you.
Teraz jeszcze, żeby ewentualnie tą górną linię na powiece troszeczkę tak zmiększy, zmiększyć, zmiękczyć, wezmę taki wąziutki pędzelek, może ścięty, i nim powklepuję odrobinkę ciemnego cienia, tego najciemniejszego brązu, o dokładnie tego.
You let me have it, you took on all of my sad and me.
Ewentualnie na taki pędzelek możecie nabrać jeszcze trochę czarnej kredki i tą kredką tak podoklepywać, wtedy ta linia nie będzie taka graficzna, będzie bardziej rozmyta i ładniej będzie otwierać oko i też ładniej będzie podkreślać Wasze rzęsy, tak optycznie je zagęszczać.
If I'm gonna be handing over my heart, if I'm gonna be
Dokładnie to samo, co na górnej powiece przy linii rzęs zrobiłam również na dolnej, po prostu powklepywałam tutaj między rzęsami jeszcze ten najciemniejszy brąz pędzelkiem, żeby to wszystko ładnie się rozmyło, żeby nie było takiego odcięcia. I teraz przejdę do rozświetlenia kącika wewnętrznego i tutaj użyję rozświetlacza, który też będę nakładać na twarz. Przepiękny rozświetlacz od Annabelle Minerals. Tak się prezentuje opakowanie. Rozświetlacz jest w środku, ale teraz nie widzicie, jaki on jest piękny. Zobaczycie to za chwilę. Nałożę go pędzelkiem kuleczką, taką małą, precyzyjną kuleczką. To jest taki złocisty, szampański odcień. On by też przepięknie wyglądał cały na powiece ruchomej. O, i wklepuję sobie dosyć dużą ilość. Zobaczcie, jak on się pięknie błyszczy. Pewnie go jeszcze poprawię później, jak nałożę korektor. Coś mi się tutaj może zetrzeć w tym momencie. A teraz przechodzę do tuszowania rzęs. Mam również maskarę z Hean z silikonową szczoteczką. Szczoteczka taka podkręcająca rzęsy, z jednej strony króciutkie, te wypustki silikonowe z drugiej troszkę dłuższe. Rzęsy podkręciłam już wcześniej zalotką i chyba przykleję troszkę kępek, ale zanim, no to wytuszujmy je. Po wytuszowaniu warto też się jeszcze przyjrzeć dolnej, nie dolnej, tylko górnej linii wodnej, bo jeśli tam są właśnie jakieś prześwity, to warto je jeszcze zaznaczyć ładnie ciemną kredką, żeby ta linia rzęs była taka mocno przyciemniona. I wracam do kredki i jeszcze poprawiam.
But I already know better, I'm a go-getter and I got me, I'm good. I'm head over shoes on
I tuszuję dolne rzęsy.
the book. I'm moving along from Somebody wrong, uh,
I tu tak samo poprawiam jeszcze linię wodną.
how you want me back in your bed, but I'm not around for hearing you.
Kochani, oczy skończone i tak jak zapowiedziałam, tak też zrobiłam, czyli przykleiłam kępki. Jak pomalowałam jedno i drugie oko, to stwierdziłam, że brakuje mi tutaj tych kępek i one tak fajnie podkreślą jeszcze ten makijaż. Jak widzicie, paleta ma mnóstwo możliwości, mnóstwo kolorów i na pewno będziemy z niej jeszcze nieraz korzystać. Dajcie znać, czy chcecie może makijaż jedną marką hean. Myślę, że to był też fajny odcinek i wtedy możemy jeszcze zrobić jakiś inny makijaż tą paletą. A teraz przechodzę do makijażu twarzy i tutaj mam również nowość. Jest to krem B B od Purito S P F trzydzieści osiem. Wszyscy na pewno kojarzą aferkę z marką Purito. Natomiast myślę, że w tym momencie już marka Purito by sobie nie mogła pozwolić na to, żeby obiecać, że gdzieś jest dana ochrona, a jej tam tak naprawdę nie ma, bo już by była totalnie spalona. Natomiast ja i tak zawsze pod B B nakładam S P F pięćdziesiąt, normalną ochronę, bo dobrze wiemy, że nie jesteśmy w stanie nałożyć takiej ilości B B kremu, żeby nie dać sobie efektu maski, a żeby ta ochrona była po prostu taka jak trzeba, więc B B traktuję tak jak podkład, czy właśnie taki produkt typowo makijażowy. Najpierw nakładam na dłoń, ogrzeję go sobie, ja mam numer dwadzieścia trzy.
Ciemny.
No tak, on w tym momencie jest taki ciemny, ale jak go rozprowadzę i wklepię, to on się też dopasuje do skóry.
Love it how you love me electric,
Rozprowadzam go sobie dłońmi, tak żeby właśnie go ogrzać, żeby on się ładnie dopasował. I dopiero na samym końcu będę wklepywać go gąbeczką.
electric, electric. I,
O, zobaczcie już z tej strony. Już nie wygląda tak dramatycznie po roztarciu. A on daje bardzo ładny efekt takiej świeżej, świetlistej cery. Jeśli chodzi o krycie, to oceniłabym je na takie lekkie do średniego, można je stopniować.
oh, and I wouldn't change the way you got me jumping through hoops. All the wishes in the world and I wish for you. I feel like I'm dying. Oh, and I
Pod oczy nałożę sobie taki korektor rozświetlający od marki Lumene. Lumene wymawiamy. Jak mnie to zawsze nie może przejść przez gardło ta nazwa. Zawsze mówiłam Lumen, ale to jest niepoprawnie, powinno się mówić Lumene. Nakładam, mieszam ze sobą dwójkę i jedynkę. Dwójka ma troszkę takiego różowego pigmentu, więc ona pięknie rozświetla i ukrywa zmęczenie, a ten jest troszkę bardziej taki beżowy, więc one mi tu dają bardzo fajny miks. Natomiast takim jasnym, jasnym karnacją bym polecała raczej właśnie jedynkę, a ciemniejszym dwójkę. Delikatnie wklepuję gąbeczką, ale nie do samej granicy. Tam użyję pędzelka, żeby ładnie połączyć moje cieniowanie na dolnej powiece i korektor. Gdybym dotknęła tą gąbką tutaj wyżej, to bym sobie zniszczyła to cieniowanie, więc robię to bardzo ostrożnie.
dying. Oh, and Found heaven in your eyes.
Korektor nałożony i zobaczcie, jak on przepięknie wygląda pod oczami. Absolutnie nie podkreśla zmarszczek, nie wysusza. On jest taki bardzo pielęgnacyjny i właśnie rozświetlający. Ja często korektory rozświetlające łączę z kamuflażami, ale słuchajcie, tutaj nie ma takiej potrzeby, bo on pięknie przykrył cienie, pięknie wyrównał tą okolicę oka i jednocześnie ją rozświetlił, więc takie korektory ja lubię najbardziej. I teraz przechodzę do pudru. Puder mam od hean i w ogóle w drogerii Pigment znajdziecie mnóstwo produktów marki hean i właśnie marki Lumene. Jeśli chodzi o Lumene, to jest i makijaż, i pielęgnacja, jest w czym wybierać. A ja wybrałam do tego makijażu puder taki delikatnie rozświetlający z hean w takim opakowaniu. Puder sypki, utrwalający. I nałożę go w niewielkiej ilości z większym pędzlem na całą twarz. Większym pędzlem. Większym pędzlem, nie z większym pędzlem. Puder wbijam sobie w pędzelek w ten sposób i nakładam takimi wklepującymi ruchami. On nie zmienia koloru, on tylko tak ładnie utrwala i lekko matowi, ale słuchajcie, ta twarz nie jest tak mocno zmatowiona, tylko ona jest bardziej satynowa dzięki niemu. Zaraz nałożę go na jedną stronę twarzy i pokażę Wam, jaka jest różnica.
Love me a lot, love me electric.
Ok, zobaczcie, tu się bardzo mocno świecę jak na razie, a tutaj ten połysk jest taki bardziej subtelny, ta strona jest właśnie już przypudrowana. I to jest taki efekt pudrowości, który ja jeszcze akceptuję, bo nie lubię, jak cera jest taka matowa, sztuczna, taka ciężka, a to jest jeden z tych pudrów, który daje efekt właśnie takiego subtelnego wykończenia makijażu.
We could be after all that we've been through.
Tak się prezentuje cała twarz przypudrowana tym pudrem hean, zobaczcie. I teraz sięgam po bronzer. Nie wiem, czy wiecie, że w drogerii Pigment możecie kupić nawet takie maluteńkie pojemności jak ten dzidziuś od marki Pixie Cosmetics. To jest bronzer sypki, mineralny i ma taki ładny oliwkowy odcień. Bardzo mało jest takich bronzerów na rynku. Roz, rozkręcę, odkręcę go i Wam pokażę, jak on wygląda w środku.
If you want
I może się wydawać, że to jest malutkie opakowanko, ale bronzera nakładamy naprawdę niewielką ilość na pędzelek, szczególnie jeśli jest to produkt mineralny, bo on jest dobrze napigmentowany, więc nie zdziwcie się, jak to będzie dla Was naprawdę mega wydajne i starczy Wam na ho, ho, ho i jeszcze dłużej. I nałożę go chyba tym samym pędzelkiem, którym nakładałam puder. I tutaj tak, na, wykorzystam sobie wieczko od y, czegoś większego i na wieczku będę wmasowywać ten produkt w pędzelek.
I zdejmę jeszcze jego nadmiar. I teraz nakładam kolistymi ruchami na kości policzkowe, również na czoło. Chcę się tak trochę ocieplić tym bronzerem. Lubię mieć taką bardziej ocieploną twarz, jeśli mam mocne oko, żeby to wszystko ładnie zrównoważyć. Gdybym nie malowała oczu, to mogłabym nawet w ogóle nie nakładać bronzera. Wtedy podoba mi się efekt, jak tylko na twarzy jest na przykład róż albo rozświetlacz. Wtedy to wszystko jest takie delikatne, ale jednak jak nakładam, jak robię mocny makijaż oka, to zawsze nakładam bronzer i zawsze tak ocieplam tą skórę. Staram się, żeby ten efekt był taki bardziej trójwymiarowy.
If you want it, yeah,
I zobaczcie, jak on się przepięknie rozprowadza.
I belong to you. I can't lie, I belong to you, baby. If you want it, yeah, all day, yeah, I belong to you, babe. I can't lie.
I teraz nakładam ten piękny rozświetlacz Annabelle Minerals, to też jest produkt mineralny i on się nazywa Diamond Glow. Nakładam go takim mniejszym, zaokrąglonym pędzelkiem. Te produkty mineralne mają w sobie coś takiego, że one po prostu tak wpracowują się przepięknie w skórę, one jakby się wchłaniają w ten makijaż i nie ma czegoś takiego, że one gdzieś tam odznaczają się, odcinają. Wszystko to się naprawdę ładnie łączy. Tak się prezentuje ten rozświetlacz. No słuchajcie, on jest bombowy. Ja czuję, że to będzie mój ulubiony jesienny rozświetlacz. To będzie taki idealny glow do mocniejszego oka. Ale nie tylko, bo do lekkich makijaży też będzie pięknie wyglądał. Teraz czas na przepiękny, świetlisty róż od Affect. Zobaczcie w ogóle, jakie to tłoczenie jest cudowne. Wygląda jak dzieło sztuki. I nakładam go małym, precyzyjnym pędzelkiem, wmasowując go w skórę. Kieruję się w kierunku rozświetlacza, tak żeby ten róż połączyć z rozświetlaczem.
Footstep on the beat. Make a man's run till he step out the cleats when the whole place scream, gotta get out the.
Róż nałożony i dobrze tak rozpracowany, roztarty. E, pamiętajcie, że mimo, że to jest róż rozświetlający, a takie róże często są takie delikatne pitu-pitu, to on nie jest pitu-pitu. On ma bardzo mocny pigment i musicie, przy nim, e, musicie z nim uważać, nakładać go ostrożnie, lepiej nałożyć mniejszą ilość na pędzelek mm, i dokładać, niż od razu nałożyć go dużo, bo wydaje się, że jego nie będzie widać, ale on jest mocno widoczny. Teraz przechodzę do ust i mam tutaj konturówkę również od Hean. Jest to konturówka w kolorze pięćset dwa Nougat i to jest taki odcień podobny do mojego różu, więc ja nią obrysuję sobie usta, delikatnie ten kontur rozetrę, a następnie nałożę bezbarwny błyszczyk.
Nothing more, nothing less. And the ops feel away, cause I'm next. I'm a threat. Uh.
Tak się prezentują usta podkreślone konturówką, właśnie jej granice są roztarte. To jest taki efekt trochę podobny do makijażu per-, permanentnego. Cóż, mam problem, żeby to wymówić poprawnie, bo właśnie mamy ładnie wypełniony kontur ust, ładnie zaznaczone usta, ale ten kolor jest zbliżony do naturalnego. A teraz na to nałożę błyszczyk od Catrice. Błyszczyk, który ma powiększać usta, taki w kolorze mleczno-różowym. Ja bardzo lubię tą kolorystykę. A ten jest dosyć podobny do tego z Diora, tego słynnego błyszczyka, ale on kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, więc różnica w cenie jest kolosalna, a ten jest też bardzo piękny.
Hooked on you, baby, you're golden. Time
Ten kosztuje piętnaście złotych, więc jest dziesięć razy tańszy.
enough, got me wonderstruck. It's been a minute since I found someone who makes me wanna know a thing about love, but oh my god,
Kochani, makijaż gotowy. Jak widzicie, stylizację również dołączyły kolczyki, fryzura od razu inaczej. Taki specjalny makijaż potrzebuje specjalnej oprawy. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, których użyłam, które oczywiście dostaniecie w drogerii Pigment, znajdziecie pod filmem. Tam macie listę, tam macie linki. Dajcie koniecznie znać, który kosmetyk najbardziej Wam się spodobał. No i czy używamy dalej palety hean, czy zrobić jeszcze z nią jakiś makijaż, czy chcecie ją zobaczyć w akcji. Czekam na Wasze komentarze, kciuki w górę. Pamiętajcie też, aby subskrybować kanał, by być na bieżąco i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za uwagę. Pa!
wonderstruck. I knew the second I met you, I was doomed to never forget you. Just one single touch got me wonder.